Machanie do innych taksówkarzy. Niby pierdoła. Ale w świecie, gdzie klient potrafi wsiąść i zapytać, dużo dziś kursów? To może być jedyna pozytywna interakcja przez cały dzień. Bo wiesz, machasz i bach. Drugi kierowca też macha. I już czujesz, że nie jesteś sam. Że nie tylko ty wożysz ludzi z Mechelinek do Janowa i z powrotem trzy razy dziennie w deszczu, w korkach i z radiem S K grającym Despacito po raz sto pięćdziesiąty ósmy. Dlaczego warto machać? Bo może kiedyś ten gość puści cię z podporządkowanej. Albo powie, gdzie są wolne miejsca pod Biedronką. Albo po prostu odmachnie i się uśmiechnie. A to już jest więcej niż niektórzy klienci dają przez całą trasę. A dlaczego nie warto? Bo czasem machasz, a to dostawca pizzy. Albo były zięć twojej teściowej. Albo ktoś, kto myśli, że go wyzywasz. Ale co z tego? Machasz dalej. Z godnością. Jak kapitan okrętu, który wie, że na morzu ruchu drogowego każdy uśmiech to złoto. My w Axel Taxi Rumia machamy, bo jesteśmy jak rodzina. Trochę dziwna, trochę spóźniona, ale zawsze na miejscu. Machaj, kierowco. Bo może ktoś właśnie miał fatalny kurs i twoje machnięcie uratowało mu dzień. A może to był Tadzik. W czapce kapitana, za kółkiem. I nie oszukujmy się, jemu to trzeba pomachać zawsze.